Śmierć zastała księdza biskupa Jana Bernarda w sposób nieoczekiwany, nagły, ale to wcale nie znaczy nieprzygotowany. Jako kapłan każdego dnia powtarzał słowa: w ręce Twoje, Panie, oddaję ducha mego. I gdy Pan przyszedł, być może był zaskoczony, ale był przygotowany. Bo przecież przez całe życie wsłuchiwał się w słowa Chrystusa. Nie znacie ani dnia, ani godziny. Drogi księże biskupie Janie Bernardzie, pasterzu Kościoła Pelplińskiego, dziś dopełniło się Twoje życie, ziemskie życie. Spotykamy się z Tobą po dwóch stronach życia pisanego z wielkiej litery. Spotykamy się po dwóch stronach Chrystusa zmartwychwstałego, dla którego, w którym i przez którego żyję. Ty, jak wierzymy, w sposób pełny w domu Ojca Niebieskiego, a my na drodze, która jest ciągle otwarta.
Przybądźcie z nieba na głos naszych modlitw, mieszkańcy chwały, wszyscy święci Boży. Z obłoków jasnych zejdźcie, aniołowie, strzeżąc ramiony spieszcie na spotkanie. Anielski orszak piękną duszę przyjmie, uniesie z ziemi ku wyżynom nieba, a dźwięk znamionych niech ją zaprowadzi, aż przed oblicze Boga Najwyższego.
Drodzy bracia i siostry, złożyliśmy na ołtarzu dziękczynną ofiarę eucharystyczną, która uobecniła zbawcze wydarzenia męki, śmierci i zmartwychwstania. Teraz umocnieni przez wiarę pragniemy pożegnać naszego brata, księdza biskupa Jana Bernarda. Przez całe swoje ziemskie życie prowadził ludzi do Chrystusa i niegasnącej światłości. Teraz niech ta wielka światłość opromieni go swoim blaskiem, aby mógł dostąpić udziału w społeczności zbawionych. Umiłowani, z wiarą i nadzieją życia wiecznego polecajmy zatem zmarłego księdza biskupa Jana Bernarda miłosierdziu Bożemu. Prośmy Boga, aby ksiądz biskup Jan, który przez chrzest stał się przybranym dzieckiem Bożym i w ciągu życia karmił się ciałem Chrystusa, teraz został wezwany na ucztę dzieci Bożych w niebie i razem ze świętymi stał się dziedzicem obiecanej nagrody wiecznej. Wszechmogący Bóg odrodził Cię z wody i Ducha Świętego na życie wieczne. Niech zatem dopełni dzieła, które rozpoczął na chrzcie świętym. Twoje ciało było świątynią Ducha Świętego. Niech Bóg przyjmie Cię do swojej chwały. Boże, wysłuchaj miłosiernie nasze prośby i spraw, aby bramy raju otworzyły się przed Twoim sługą. Nam zaś, którzy pozostajemy na ziemi, daj moc, abyśmy się wzajemnie pocieszali słowami wiary, aż spotkamy się wszyscy w Chrystusie i na zawsze połączymy się z Tobą i z naszym bratem, biskupem Janem. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Ja jestem zmartwychwstanie i życie. Kto wierzy we mnie, choćby i umarł, żyć będzie. A każdy, kto żyje i wierzy we mnie, nie umrze na wieki. Krainie życia będę widział Boga. Wypełnimy śluby dla Pana przed całym Jego ludem. W dziedzińcach Pańskiego domu, pośrodku Ciebie, Jeruzalem. W krainie życia będę widział Boga.
Boże, Ty dajesz ludziom życie i zmartwychwstanie. Wysłuchaj prośby, które my grzeszni z bólem zanosimy za Twojego sługę, biskupa Jana. Wyzwól go z więzów śmierci i daj mu udział w radościach raju z Twoimi świętymi. Przez Chrystusa, Pana naszego. Pan z wami.
I z duchem Twoim. Pochylcie głowy na błogosławieństwo.
Niech was błogosławi Bóg Ojciec wszelkiej pociechy, który stworzył człowieka i przez swoje zmartwychwstanie swojego Syna dał wierzącym nadzieję zmartwychwstania. Niech Bóg udzieli żyjącym przebaczenia grzechów, a wszystkim zmarłym światła i pokoju. Niech nam da szczęśliwe życie wieczne z Chrystusem, który prawdziwie zmartwychwstał.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Niech Bóg da Tobie pić ze źródła wody życia.
Prochem jesteś i w proch się obrócisz, ale Pan cię wskrzesi w dniu ostatecznym. Żyj w pokoju. Złożymy ciało naszego brata biskupa Jana w grobie. Ponieważ Chrystus zmartwychwstał jako pierwszy z umarłych i odnowi nasze śmiertelne ciała na podobieństwo ciała uwielbionego, ufamy, że wskrzesi naszego brata biskupa Jana, gdy przyjdzie w chwale.